Wtedy Izrael przybył do Egiptu. Jakub zamieszkał jako przybysz w krainie Chama i uczynił swój lud bardzo wielkim, sprawił, że stali się mocniejsi od swoich wrogów. Zmienił wówczas serce tamtych, tak że zaczęli lud jego nienawidzić, co do sług jego zgubny plan uknuli. I posłał Mojżesza, swojego sługę, oraz Arona, którego wybrał sobie. Poprzez nich zapowiadał swoje wielkie znaki i cuda w krainie Chama. Posłał mrok i zapadły ciemności, lecz tamci zlekceważyli jego słowa. Zmienił ich wody w krew i wytracił ich ryby. Na ich ziemię wypełzły żaby, weszły nawet do komnat ich królów. Rozkazał i przyfrunęły psie muchy oraz komary na całe ich terytorium. Zamiast deszczu zesłał im burzę gradową oraz niecący pożary ogień na ich kraj. Ugodził też w ich winnice i w sady drzew oliwnych, połamał wszystkie drzewa na całym ich obszarze. Rzekł i nadciągnęła szarańcza wędrowna oraz pustynna, a było jej bez liku. Pożarła ona trawy w ich krainie, strawiła wszystkie plony ich ziemi. Potem uderzył we wszystko, co pierworodne w ich kraju, w pierwociny wszelkiego ich trudu. Wreszcie wyprowadził ich ze srebrem i złotem, a nikt w ich plemionach nie był chory. Z ich odejścia Egipt nawet się ucieszył, bo strach ich przed nimi ogarnął. Obłok rozpostarł jako osłonę dla nich oraz ogień, aby świecił im w nocy. Ponieważ się domagali, przyleciały przepiórki, sycił ich także chlebem z nieba. Rozłupał skałę i woda wytrysnęła, popłynęły strugi po bezwodnych obszarach. Ponieważ pamiętał o swym świętym słowie, które wypowiedział do Abrahama, swojego sługi, wyprowadził swój lud napełniony radością swoich wybranych w pełni szczęścia. Dał im ziemię należące do różnych plemion, przekazał w dziedziczne posiadanie owoc znoju ludów, aby tam się trzymali jego słusznych nakazów i zawsze szli za jego prawem.